Witam wszystkich. Jesteście dzisiaj w TeDe Autoserwis. Ja jestem Tomek i pokażę Wam, jak poprawić skuteczność hamowania w Focusie, Fordzie Focusie M K dwa. O którym będzie mowa, jest w moich rękach od około czterech lat, może pięciu, i przejeździłem już parę kompletów klocków, parę kompletów tarcz. Nigdy te hamulce w tym oto egzemplarzu nie były na tyle dobre, na ile bym chciał. Często wożę ze sobą przyczepę, która jest ciężka. Wtedy te hamulce już kompletnie yy, słabo hamują. Przy wyższych prędkościach bez przyczepy też one nie są takie agresywne, ostre. Są to takie bardziej spowalniacze, a ja bym chciał te hamulce przerobić na coś lepszego. Fabrycznie w tym oto Fordzie yy, są montowane hamulce, tak patrzę w tą stronę, bo to auto stoi na kanale. Zamontowane są z przodu tarcze dwieście siedemdziesiąt osiem milimetrów. Z tego, co się dowiedziałem, bardzo łatwo, poprzez zmianę tylko i wyłącznie jarzm hamulcowych, można, znaczy nie tylko, ale co potrzebujemy, żeby y, móc takie hamulce założyć, to są tylko jarzma hamulcowe. Podobno klocki są te same, zacisk jest ten sam, więc potrzebujemy jarzmo i tarczę tak naprawdę. No i, i zależnie w jakim stanie macie klocki. Ja jeszcze się brudzę trochę tym, bo to jest malowane, jeszcze całkiem to nie wyschło. I zajmiemy się tą wymianą, zobaczymy, jak to będzie działało. W drugim odcinku, mam nadzieję, że do niego dojdzie, będę zmieniał hamulce również z tyłu. Tam są jeszcze mniejsze tarcze, teraz nie pamiętam średnicy, ale mam w planie założyć tam też hamulce o średnicy trzysta milimetrów i e, zaciski tam będą założone od e, większego brata Forda Focusa, czyli Forda Mondeo. Zobaczymy wtedy, jak to będzie działało, przejedziemy się, przy okazji Wam pokażę, czy to jest robota skomplikowana, czy pasuje, czy tylko tak mówię na forum, jak to wygląda. Więc przejdźmy do samochodu, bierzmy się za robotę, krótko mówiąc. No jesteśmy już przy aucie, auto jest podniesione, koło zdjęte. Widzimy hamulce. Yy, tutaj, tak jak mówiłem, jest średnica dwieście siedemdziesiąt osiem.
Yy, tutaj są założone klocki ceramiczne, których mam yy, zamiar użyć. Zobaczymy, te, też mam nowe do założenia, ale one są... To auto prawie nie jeździło. Widać to po korozji na tych tarczach. To auto prawie nie jeździło, te klocki są jak nowe. Spróbujemy je doszlifować, żeby one dalej służyły. No i zobaczymy, czy pasuje to tak, jak wszyscy tam na tych forach mówią. Mam nadzieję, że tak. Myślę, że nie będę wam pokazywał zbytnio, jak to wygląda wymiana, no bo to już na nie jednym filmie pokazywałem i to może być dla was w końcu nudne. Więc bierzemy się za robotę i zobaczymy, jak wyglądają te hamulce, jak już je rozbierzemy. No i dobrze, już jesteśmy po rozebraniu układu hamulcowego. Tutaj widzicie starą tarczę, to jest nową. Widać od razu różnicę średnicy. I teraz tak. Tutaj mamy stare jarzmo, tutaj nowe. Nie wiem, czy to widać na nagraniu, ale widać, że te nowe jarzmo ma odsadzenie wyższe, czyli jak one tak leżą równo, to te gwinty na śruby są o wiele wyżej. I sprawdziłem, to wszystko pasuje. I właśnie musi być to osadzenie wyżej, bo jak przyłożymy te jarzmo do nowej tarczy i byśmy założyli stare jarzmo, to byśmy nie mogli przykręcić śrub. A tutaj mamy właśnie odsunięte, żeby to pasowało. I to jest nie żadna przeróbka, jakieś cięcie, nie wiadomo czego. Jedynie właśnie zakładanie hamulców od y, mocniejszych wersji. Tutaj ja mam silnik jeden sześć, y, a tu zakładam wersję od dwa zero. Więc no różnica w hamowaniu musi być większa, bo jeśli znacie prawo fizyki, to jeśli tutaj chcielibyście na przykład tu obkręcić tarczą, to byście ciężko mieli strasznie obkręcić, ale jak już im dalej będziecie mieli odsunięty palec, to wtedy większą siłą będziecie na to działać. I pomimo to, że klocki zakładacie takie same w jednych i drugich tarczach, to ta siła hamowania będzie większa na większych tarczach. To nie jest tak, że musi być teraz klocek, połowa tarczy, żeby to hamowało. Nie, to nie chodzi o to, jaką powierzchnią to trzyma. Też chodzi w motosporcie, w wielkich hamulcach jak najbardziej. Te, te, te klocki zajmują tutaj prawie że pół tarczy. Ale ja nie potrzebuję takiego efektu, bo to nie jest auto sportowe, tylko do komfortowego poruszania się po mieście, po trasie. Chcę po prostu, żeby te hamulce były skuteczniejsze, a nie sportowe. Więc jeszcze, więc widzicie, jak to wygląda. Jeszcze zamontuję tutaj takie osłony To się mówi na to tarcze kotwiczne, które się montuje za tarczą. Jest to po to, że podczas wjeżdżania w jakieś kałuże, w brud i tak dalej, no ma to osłaniać, to jest taka bardziej osłona. I fabrycznie w Fordzie yy, taka osłonka występuje tutaj na sworzniu bardzo malutka. Ja wam za chwilę to pokażę. Ona osłania jedynie tak naprawdę nie tarczę w tym momencie, tylko osłania sworzeń, żeby podczas nagrzania tarczy hamulcowej nie wystąpiło coś takiego, że sworzeń, który ma gumową osłonkę, żeby ta gumowa osłonka się stopiła. I tam tylko to działa, a nie osłania w ogóle tarczy. Ja chcę, żeby mi tą tarczę nie osłaniało, żeby ona tak szybko nie skorodowała jak ta. Tu już widać, czuć wżery na tej tarczy. Od środka jest jeszcze gorzej. I te tarcze prawie nie jeździły, tylko stały i dlatego tak się to stało. Wiadomo, jak się nie jeździ, to się auto psuje. Trzeba takie rzeczy wymieniać. Nie, nie że się zużyły, tylko się, krótko mówiąc, zepsuły. No i tak, osłona, o której mówiłem, to jest taka malutka. Więc zobaczcie, tutaj nie ma żadnej innej osłony takiej przeciwkurzowej, tarczy kotwicznej. A ogólnie takie osłony były montowane, z tego co wiem, to w Volvo. I można bez problemu to kupić tak, te, także do Focusa. I tutaj są przygotowane nawet otwory, które musiałem przegwintować, bo jak nie było ten śrub, to one przez lata zardzewiały i nie dało rady wkręcić na śruby. A po montażu będzie to wyglądało w ten sposób. No. Więc ja to montuję. Wyczyszczę tutaj tą przylgnię piasty, chociaż tutaj to jest utrudnione, ponieważ szpilki są zamontowane. Nie mamy jak ich wybić, bo tutaj przeszkadza zwrotnica, więc ich tak łatwo nie, nie wybijamy, więc musimy tutaj się namęczyć dookoła. Całe szczęście ona nie jest skorodowana, tylko troszeczkę brudna, ponieważ ja delikatnie smaruję piasty i uważam, że to nie jest błąd. Jakbym montował tutaj jakieś hamulce o wiele, wiele większe, to mógłby być błąd, ale przy takiej średnicy to nie ma żadnego znaczenia, tylko ta warstwa musi być delikatna i nie może to być smar miedziany, tylko ja na przykład używam ceramicznego. On nie ma y, opiłków, y, drobinek metalu, które mogłyby tą przylgnię jakby okłamywać względem tarczy.
I śmiało to się nic nie, nie stanie i wtedy wam ta, ta piasta nie skoroduje, yy, bo ktoś powie, ja nie smaruję, bo to może mm, będzie biło. No dobrze, jak nie posmarujesz, to ta przygnieć tak skoroduje. Przecież ta korozja będzie się układała też nierówno i też po czasie może występować bicie podczas hamowania. Więc ja to smaruję. Wy róbcie jak uważacie. Ja wam tylko mówię po prostu, jak ja to robię z mojego doświadczenia, jak to wygląda. No i dobrze, moi kochani, zobaczcie. Wszystko pasowało. Jarzmo przykręciłem bez żadnego problemu. Te same śruby nawet montażowe są, co do tamtych jarzm. Klocek udało mi się odzyskać. Wyszlifowałem go papierem ściernym. On się dotrze do tej tarczy, wszystko się ułoży. Wiem, że tak nie powinno się robić, ale słuchajcie, to jest mój samochód. Klientowi bym tak nie zrobił, yy, bo to jest odpowiedzialność. Tutaj ja sobie sam robię. Nikt mi nie może zarzucić, że nie może mieć do mnie pretensji, że tak zrobiłem po prostu. I jest założona już większa tarcza, osłona kotwiczna. Tutaj wszędzie ładnie wychodzi, osłania całą tarczę. No i jeszcze jedna, jedna rzecz, którą ja muszę zmienić, niekoniecznie wy musicie zmienić. Ponieważ ja oryginalnie, oryginalnie koła, na, na zimę miałem koła piętnastocalowe, na lato mam siedemnaście. No i te koła piętnastocalowe niestety już yy, nie pasują, są za małe. Yy, i, i się nie mieszczą po prostu, no. Trzeba będzie pomyśleć nad jakimiś innymi kołami. Te będą do sprzedania pewnie. No i montujemy koło. Robię to samo z drugiej strony i testujemy. Słuchajcie, jeszcze takie potwierdzone info. Opona, yy, znaczy koło szesnaście pasuje do tych yy, tarcz. Więc szesnaście w górę, piętnaście za małe. No i dobrze, jesteśmy już na jeździe próbnej. Przejechane tam może z pięć kilometrów. Hamulce się docierają, ja już czuję różnicę, że jest lepiej, ale też nie czuję, że jakoś niesamowicie jak zaczął hamować, że teraz to wybija zęby o kierownicę, ale czuć już pewność tych hamulców. Yy, ogólnie to trzeba pojeździć i że te hamulce się dobrze dotarły i wtedy można yy, coś mówić, czy, czy jest lepiej, czy nie.
Ale ogólnie no, czuję różnicę. Jeszcze pojadę w jakąś trasę, żeby przy wyższych prędkościach można było porównać te hamulce, bo na razie to czuć różnicę, ale ciężko powiedzieć jak dużą czuć różnicę, więc zobaczymy, pojeździmy. W międzyczasie pewnie wpadnie film z wymiany tych hamulców z tyłu na większe. Wtedy po-, pojeździmy więcej i zobaczymy. Na pewno będzie poprawa i w końcu ten samochód zacznie normalnie hamować. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie, dajcie łapkę w górę, żeby dało mi to mobilizację do nagrywania. Na razie.